Witam w kolejnym filmie. Tym razem pokażę Wam, w jaki sposób sparować sobie telefon komórkowy z fabrycznym zestawem głośnomówiącym występującym w Oplach, czyli modułem UHP. W tym celu wchodzimy w zakładkę telefonu, włączamy funkcję Bluetooth. Teraz musimy ustawić kod PIN dla naszego połączenia. Powiedzmy 1, 2, 3, 4. Klikamy OK. Gdy już mamy ustawiony kod PIN, to z telefonu możemy połączyć się na dwa sposoby. Wyszukując telefon przy użyciu naszego radia lub wyszukując moduł UHP przy użyciu telefonu. W obu przypadkach trzeba w telefonie uruchomić Bluetootha. Także w telefonie wchodzimy w ustawienia, następnie w Bluetooth. Bluetooth musi być włączony oraz widoczność Bluetootha musi być załączona. Teraz przechodzimy do radia i klikamy Start Search. Znalazło telefon. Na telefonie wyświetlił się komunikat o próbie połączenia z prośbą o wpisanie kodu PIN, czyli wpisujemy 2, 3, 4, PIN, który wcześniej ustaliliśmy. Klikamy OK. I mamy komunikat, że telefon został dodany do listy. Natomiast na telefonie kolejna informacja, czyli żądanie dostępu do książki telefonicznej. Zezwalamy. Dzięki temu będziemy mieli listę kontaktów w naszym module. Jak widać, radyjko połączyło się z modułem. Drugi sposób na połączenie się z modułem to wyszukanie modułu przy użyciu telefonu. W tym celu wchodzimy sobie w zakładkę telefonu i włączamy funkcję UHP Visible. Teraz przez 3 minuty nasz moduł będzie widoczny dla urządzeń, które będą próbowały się z nim sparować. Teraz wchodzimy w ustawienia, Bluetooth. Wyszukuje nam dostępne urządzenia telefon w tej chwili. Mamy moduł UHP. No i prośbę o wpisanie kodu PIN. Czyli znowu 2, 3, 4. Klikamy OK. Mamy żądanie dostępu do książki telefonicznej. Zgadzamy się. Jak widać, pojawił się zasięg na wyświetlaczu. Możemy wejść do głównego menu. No i świeci się nazwa sieci. Także w tym filmie to wszystko. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!